Za dużej wysokości, to też giniemy oczywiście, więc jak zeskakujemy, to robimy to mniej więcej w taki sposób. Przynajmniej na początku, potem będziemy mieli ulepszenia. O, słyszycie taki dźwięk? To właśnie słyszałem w prawej słuchawce, czyli gdzieś tu spadła gwiazda. O, jest gwiazda. Gwiazdy spadają tylko w nocy i świecą małym światłem. Tak, jesteśmy jak Harry Potter teraz, z różdżką. Gwiazdki przydadzą się później. 10 gwiazdek. Widzicie teraz, że jest consumable, restores 20 mana, disappears after the sunrise. Jak mamy 10 gwiazdek, a takich z nieba, które spadły, możemy to skraftować w jedną lepszą gwiazdkę, która nam daje permanentnie 20 many. Niektóre bronie albo zaklęcia właśnie wymagają posiadania many. No i ci pomyliło mi się. Dobra. Nie dalej. Jeszcze nic ciekawego nie znaleźliśmy. Niestety. Przydałoby się trochę wody. Oj, z prawej na dole już widzę jaskinię. Nie, jednak widziałem kamień. Niestety. A już myślałem, że będzie tak ładnie. Na początku, jak się domyślacie pewnie, nie będziemy tworzyć nowych kilofów, bo mamy od razu copper, a nie wooden, jak to ma w Minecrafcie na przykład. O, w końcu dotarliśmy do żelaza. Jak widzicie, żelazo jest bardzo podobne do kamienia. Upsi daisy. To, co tu było, to była glizda robak. One się przekupują przez skałki i nas atakują. Bardzo głupie stworzenie, głupia bestia. To chyba wydaje mi się, że też jest właśnie żelazo. Tak, to było żelazo. Dobra, murujemy tu, nie lubimy dziur. Dobra, i zbieramy żelazo i kopiemy dalej. No, słyszałem wodę. <clears throat> Czyli jak słyszałem wodę, to znaczy, że gdzieś w pobliżu jest jaskinia. Słyszałem to w lewej słuchawce. Więc mogę domyślić się, że z lewej strony. Ale błyskotliwe, nieprawdaż? Okej.
W tej grze czasem jest bardzo rozległy system jaskiń właśnie. Można w jednej jaskini siedzieć przez niemal całą grę. Oczywiście teoretycznie, bo w praktyce to różnie wychodzi. Dobra, przekopiemy się przez ten kamień i idziemy w lewo. Turum, turum. Dobra. I idziemy w lewo. No mi się coś kojarzy, że z tej strony będzie. Takie mam przeczucie. No tak, nad nami jest woda. O, a tu jest kolejny, żółty slim. Wcześniej na górze mieliśmy zielone, tu jest żółty slim. Tylko głupio, bo w wodzie siedzi. Jakby to zrobić właśnie? Mam dylemat. Może tam od góry by się dokopać. Albo nie, pójdziemy po prostu niżej, zostawimy to. No tak to jakbyśmy właśnie otworzyli to miejsce, to by nas tutaj cała ta woda by się do nas wlała. No my tego byśmy nie chcieli. Ponieważ zazwyczaj woda w tej grze to jest samo zło. W wodzie nie możemy pływać. Tylko wszystko porusza się wolniej, ale za to wyżej skacze. Trum, trum. O, jest prawie na dole, z tego co widzę, mamy glinę już. Tak, to jest glina. Glina służy do wytwarzania cegieł. Kolejna błyskotliwa uwaga. Cegły tak samo jak... Nie, cegły są potrzebne tylko do budowy domu, jak się chce jakiś ładniejszy. Chciałem powiedzieć cegły tak samo jak kamień, ale nie, bo z kamienia można na przykład stworzyć też piekarnik. O, z lewej mieliśmy więcej kupera, który zaraz idziemy wykopać. Doskoczymy? Ui, nie doskoczymy. Dobra, ale teraz doskoczyliśmy. Okej, na tej wysokości niech będzie. No, całkiem sporo.
No, sporo, sporo. Sprawdzimy ile. No, może być. Tak na początek by się przydało też jakieś więcej żelaza albo srebro nawet. Właśnie fajne jest to zrobione, że nasza postać nie widziała w ogóle światła. Czyli jakbyśmy byli w ciemnym całkowicie zaułku jakimś, to nie będziemy widzieli dosłownie nic. A zaraz wam to pokażę. Okej, załóżmy. Teraz nie widzimy nic, prawda? Dopiero jak ustawimy sobie pochodnie torcza gdzieś obok nas, no bo w ręku będziemy trzymali, to dopiero wtedy będziemy cokolwiek widzieli. <clears throat> Po muzyczce słyszę, że już nastał dzień na górze, czyli zaraz wracamy. Nie będziemy kopali dalej. Tylko widzę więcej żelaza. No i surowce są potrzebne właśnie do tworzenia różnych broni, zbroi, innych przedmiotów. No i skończyły mi się pochodnie. Dobra. Wejdziemy na powierzchnię. O, słyszę robaka. Robakiem tak się łatwo na początku bić właśnie. Po prostu się trzyma jakąś broń, kilof na przykład i się uderza. Cały czas. Najwięcej obrażeń dostaje, jak dostanie w głowę. Z prawej. No z dołu. Widzicie, zginął. Mam trochę kupera, węgla, kasy. O, spaliłem. Tak zrobimy. Dobra, lecimy dalej. Znaczy wyżej. Czyli z powrotem. Tak dla ścisłości. O, urósł nam grzybek. Zabierzemy go. Teraz tak. Tworzymy sztabki żelaza. Możemy tworzyć też kowadło. Stworzymy, przyda nam się do kraftowania innych rzeczy. Więcej kupera. To jest moim zdaniem brąz kuper, choć nie jestem tego w 100% pewny.
Dobra, stawiamy teraz kowadełko. Możemy coś innego skraftować? Tak, broń i hełm. Hełm na razie nie kraftuję, ponieważ później będziemy mogli łatwiej dostać inny hełm. Spodnie są drogie. Lepiej na początek broń po prostu. O, i nie polecam robienia short sworda z Very Fast Attack Speed, tylko broadsword. Jak widzicie, broadsword atakuje tak jak pickaxe, axe, hammer, jak wszystko, dosłownie. O, kolejny grzyb. Jak wszystko, prawda? A short sword by po prostu tak, no nie wiem, jakby to powiedzieć, w poziomie tylko atakuje, o, bez takiego zamachu większego. Prawda? No dobra. Mam jeszcze łuk, którego na początek na razie nie tworzę, ponieważ mi się nie przyda. Więc do zobaczenia następnym razem. Żegnam się z wami. Do usłyszenia. Ciao.